Hello everyone! Witam na kanale Violetta Pugh. Powiedz mi, czy wiesz, jaka jest różnica pomiędzy just i only? A może wiesz, jaka jest pomiędzy line i lane? W tym odcinku popatrzymy na 6 par, czyli na 12 często mylących się angielskich słówek. Podam ich znaczenie, poprawną wymowę, no i oczywiście podam wiele przykładów zdań, abyś mógł czy mogła dokładnie zrozumieć różnicę pomiędzy nimi. Również, i myślę, że to Cię ucieszy, stworzyłam dokument PDF do tej lekcji ze wszystkimi słówkami z tego odcinka, przykładami zdań oraz ćwiczeniami, które możesz sobie pobrać i wydrukować. Aby to zrobić, trzeba kliknąć na link w opisie, wpisać swoje imię oraz adres mailowy i dokument ten zostanie przesłany prosto do Twojej skrzynki. I jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której muszę powiedzieć, zanim rozpoczniemy. Od 15 września ruszamy z kolejną jesienną edycją kursu z nauczycielem i już teraz możesz sobie zająć miejsce. Ta edycja będzie trwała 12 tygodni. Zajęcia będą miały miejsce online w kameralnych dwu, maksymalnie czteroosobowych grupach, co pozwoli nam zapewnić każdemu uczniowi indywidualne podejście. Na zajęciach będziemy dużo mówić. Zarówno ja, jak i moi nauczyciele jesteśmy praktykami i mówimy po angielsku na co dzień, w życiu prywatnym, jak i w pracy. Dlatego też bardzo cenimy sobie płynne mówienie i będziemy właśnie to u Ciebie rozwijać. Aby zagwarantować Ci szybki postęp, stosujemy metodę, która nazywa się odwrócona klasa. Po ukończeniu tego kursu zapewniam Cię, że zaczniesz mówić po angielsku. O tym, jak ta metoda działa, zachęcam poczytać na stronie kursu i link zamieściłam w opisie. Możesz również napisać do mnie maila, jeśli masz pytania. Zapraszam. A, i dodam jeszcze, bo to bardzo ważne, że poza jedną godziną lekcji z nauczycielem w tygodniu uczeń musi znaleźć i poświęcić 2 do 3 godzin na własną naukę, oczywiście tygodniowo. Jest to wspaniała okazja, żeby szybko poprawić angielski, więc jeśli jesteś zainteresowana czy zainteresowany, to działaj już teraz, ponieważ liczba miejsc jest bardzo ograniczona. Kliknij na link w opisie i zapisz się już teraz. Do zobaczenia na kursie. No więc przechodzimy do naszej lekcji i zaczniemy od just i only, które bardzo nam się mylą, ponieważ czasem możemy używać ich zamiennie, ale w wielu przypadkach, w wielu sytuacjach oznaczają one coś zupełnie innego. Zacznijmy od sytuacji, w których just i only mają to samo znaczenie. Oba mogą oznaczać tylko lub zaledwie. I wtedy można używać ich wymiennie. Zobaczmy. I have just one brother. I have only one brother. Mam tylko jednego brata. I oba zdania znaczą dokładnie to samo. He was just a kid when he came to England.
He was only a kid when he came to England. On był tylko dzieckiem, kiedy przyjechał do Anglii. Tu również nie ma różnicy w znaczeniu. I może jeszcze jedno? I have just £20 in my wallet. I have only £20 in my wallet. I te dwa zdania również znaczą to samo. Mam zaledwie 20 funtów w portfelu. Warto tu jednak podkreślić, że choć znaczenie jest to samo, only brzmi nieco bardziej formalnie, a just częściej pojawia się w zwykłych, potocznych rozmowach. Ale tak jak już wspomniałam wcześniej, just i only mają też swoje odrębne znaczenia i tu już nie możemy stosować ich zamiennie. Just oznacza właśnie, przed chwilą, dopiero co, akurat. I to znaczenie odnosi się do czasu, do tego, że coś właśnie przed chwilą się wydarzyło. Just ma jeszcze jedno znaczenie. Dokładnie, dokładnie tak. W znaczeniu jak? Dokładnie tak, jako przysłówek. Only natomiast może oznaczać jedyny, jedyna, coś wyjątkowego, unikatowego, jedynego w swoim rodzaju. I tych znaczeń just i only nie możemy używać zamiennie. Popatrzmy więc na nie dokładnie i najlepiej będzie to widać na przykładach zdań. Zacznijmy od just w znaczeniu właśnie, przed chwilą, dopiero co, akurat. He just came home. On dopiero co wrócił do domu. I've just finished eating. Dopiero co skończyłam jeść. I've just washed the floor, so be careful, it might be wet. Właśnie umyłam podłogę, więc uważaj, może być jeszcze mokra. Gdybyśmy w tych zdaniach zamienili just na only, ponieważ technicznie możemy to zrobić, sens tych zdań byłby zupełnie inny. Popatrzmy. I've just finished eating. Przetłumaczymy: dopiero co, czy przed chwilą skończyłam jeść. Gdy zamiast just użyjemy only i powiemy I've only finished eating, to zdanie będzie oznaczało, że ja jedynie skończyłam jeść, ale może jeszcze nie skończyłam pić. I jak widzisz, sens tych zdań jest zupełnie inny. Popatrzmy teraz na just w znaczeniu dokładnie. That's just what I was looking for. To dokładnie to, czego szukałem. That's just what I needed. To dokładnie to, czego potrzebowałem.
Jeśli w tych zdaniach zamiast just użyjemy only, to ich znaczenie również się zmieni. Ta zmiana na pierwszy rzut oka może wydawać się niewielka, ale w pewnych kontekstach zupełnie zmienia znaczenie. Popatrzmy. That's only what I needed. To oznacza, że to jest tylko to, tylko tego potrzebowałam, niczego innego. Only podkreśla tę wyjątkowość, unikatowość, że to jest tylko ta jedna rzecz, czy ten jeden człowiek, czy cokolwiek, ja tylko tego potrzebowałam. A just o tym nie mówi. A teraz popatrzmy na only jako jedyny, wyjątkowy, unikatowy, czyli jedyny w swoim rodzaju. I oto przykład zdania. These are the only glasses I have, so I hope they don't break. To są jedyne okulary, jakie mam, więc mam nadzieję, że się nie zepsują. I może jeszcze jedno. You are the only person who understands my feelings. Jesteś jedyną osobą, która rozumie moje uczucia. Tylko ty, nikt więcej, jesteś wyjątkowa czy wyjątkowy, nikt mnie tak nie rozumie. I w tych przykładach nie możemy zamiast only użyć just. Zdania te nie byłyby poprawne i nie miałyby sensu. Podsumowując, zdania, które nam się najbardziej mylą i na które szczególnie musimy zwracać uwagę, to są te, w których można użyć zarówno just, jak i only, ale zmienia się znaczenie zdania. Just w tych sytuacjach użyjemy, gdy chcemy powiedzieć przed chwilą lub dokładnie, a only, gdy chcemy podkreślić, że coś jest jedyne i wyjątkowe. W pozostałych przypadkach możemy używać just i only zamiennie. Przechodzimy teraz do naszej drugiej pary i popatrzymy na różnicę pomiędzy ground oraz floor. Ground opisuje powierzchnię na zewnątrz budynku, najczęściej. Może to być ziemia, grunt, trawa czy beton, czyli powierzchnia, po której chodzimy lub na której stoimy i najczęściej jest to na zewnątrz budynku. Floor natomiast opisuje podłogę czy powierzchnię, po której chodzimy czy na której stoimy, ale najczęściej wewnątrz budynku. Czyli ogólnie mówiąc, ground jest na zewnątrz budynku, a floor wewnątrz budynku. Popatrzmy więc na przykłady. Don't sit on the ground, it's wet. Nie siadaj na ziemi, jest mokra. Don't sit on the floor, it's dirty. Nie siadaj na podłodze, jest brudna. Floor to również piętro po angielsku. First floor, second floor. Ale może być to nieco mylące, ponieważ w brytyjskim angielskim na parter mówimy ground floor. Po to, żeby podkreślić, że parter ma ten sam poziom, co powierzchnia czy grunt na zewnątrz budynku.
My flat is on the ground floor. Moje mieszkanie jest na parterze. Ale proszę zauważ, że w amerykańskim angielskim parter to już nie jest ground floor, tak jak w brytyjskim angielskim, tylko first floor. Jest to bardzo ważna różnica. Jest jeszcze jeden mylący fakt, tak żeby nie było Wam za łatwo. Przed chwilą powiedziałam, że floor najczęściej opisuje powierzchnię wewnątrz budynków, ale nie zawsze. Floor też może oznaczać dno morskie czy dno doliny. I tu mamy przykład. There's a shipwreck on the sea floor. Na dnie morza jest wrak statku. Nasza trzecia para na dziś to line i lane. W kontekście drogi line to jest cienka linia, która coś przedziela. To jest line i to też jest line. A to, co jest pomiędzy nimi, to jest lane, czyli pas ruchu czy pas jezdni. Popatrzmy na przykłady zdań i możemy powiedzieć: draw a straight line. Narysuj prostą linię. Albo stay in your lane when driving. Trzymaj się swojego pasa ruchu, gdy prowadzisz samochód. Jednak to nie są jedyne znaczenia line i lane. Line to również może być linia telefoniczna, komunikacyjna. The phone line is busy. Linia telefoniczna jest zajęta. Może to też być kolejka w amerykańskim angielskim. I oto przykład zdania: We waited in line for an hour. Staliśmy w kolejce przez godzinę. Oraz linia tekstu, wiersza czy wers. Na przykład read the second line of the poem. Przeczytaj drugi wers wiersza. Lane natomiast poza pasem ruchu może też oznaczać alejkę czy wąską uliczkę. Na przykład they live in a quiet country lane. Oni mieszkają w cichej, wiejskiej uliczce. Oraz lane jest również często używany w sporcie i jest to tor na basenie czy na bieżni. The swimmer in lane 2 is leading the race. Pływaczka na torze drugim prowadzi wyścig. Popatrzmy teraz na late i lately, które potwornie nam się mylą. W języku angielskim, gdy od przymiotnika chcemy utworzyć przysłówek, to dodajemy końcówkę ly. Na przykład nice, miły, uprzejmy, to jest przymiotnik, a nicely to przysłówek, jak uprzejmie. Correct, poprawny, correctly, poprawnie. Jednak w przypadku late i lately jest zupełnie inaczej i właśnie dlatego one nam się mylą. Late oznacza zarówno spóźniony, jak i późno, czyli jest jednocześnie przymiotnikiem i przysłówkiem. I możemy powiedzieć you are late again, znowu jesteś spóźniony. Oraz It's late, so I'll go to bed. Jest późno, więc pójdę spać. To w takim razie, co oznacza lately? Lately znaczy ostatnio, w ostatnim czasie. Na przykład I haven't seen him lately. Nie widziałam go ostatnio. Lub Have you been feeling better lately? Czy czujesz się ostatnio lepiej? I jak widzisz, często występuje on właśnie z czasem present perfect. Nasza kolejna para to beside oraz besides. Są to kolejne dwa słówka, które bardzo często mylimy. Lecz poza tym, że te dwa słowa wyglądają i brzmią bardzo podobnie, prawie identycznie, to nie mają one ze sobą nic wspólnego. Beside, bez tego s na końcu, wskazuje lokalizację i oznacza przy lub obok. I mówi, że coś znajduje się obok czegoś, czegoś innego. I oto przykład zdania. She sat besides me. Usiadła obok mnie. Besides z tym s na końcu oznacza ponadto, poza tym czy oprócz czegoś. I używamy go, gdy dajemy komuś dodatkowe informacje, aby poprzeć argument lub dodać coś do listy. I oto przykłady. Besides English, she also speaks German. Oprócz angielskiego, ona też mówi po niemiecku. Lub I don't feel like going out. Besides, it's raining. Nie mam ochoty wychodzić, a poza tym pada. I już nasza ostatnia, szósta para na dziś to than i then. Klasyka, prawda? Ale zaraz wszystko będzie jasne. Ja też je kiedyś myliłam, ponieważ je źle wymawiałam. I odkąd to naprawiłam, zaczęłam je bez problemu rozróżniać. A więc then zapisujemy przez e i wymawiamy przez e. Then. I oznacza wtedy, następnie, potem. Używamy go, gdy mówimy o czasie lub o kolejności zdarzeń. Na przykład first we ate dinner and then we watched a movie. Najpierw zjedliśmy kolację, a potem obejrzeliśmy film. Than zapisujemy przez A i wymawiamy przez A. Than. Używamy go do porównywania i oznacza niż, od. I oto przykłady. She's taller than her brother. Ona jest wyższa niż czy od swojego brata. Jeszcze jedno. This is more expensive than I thought. To jest droższe, niż myślałam. Czyli jeszcze raz. Then pisane przez E i wymawiane przez E. Then używamy, gdy mówimy o kolejności. First zrobiliśmy coś tam and then zrobiliśmy coś tam.
Than, pisane przez A i wymawiane przez A, pomaga nam porównywać osoby, rzeczy, przedmioty. Na przykład taller than, bigger than czy faster than. I to tyle na dziś. Czy lekcja była pomocna? Jeśli tak, to poproszę o łapkę w górę, no i koniecznie subskrybujcie mój kanał. W dokumencie PDF na końcu jest quiz. Proszę, zrób go i daj mi znać, ile punktów zdobyłeś czy zdobyłaś. Proszę, koniecznie sprawdź mój kurs z nauczycielem. Jest to świetna okazja, by szybko poprawić mówienie. Link znajdziesz w opisie. A ja Ci bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za chwilę w tym oto odcinku. Bye!